Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w drugim odcinku z przebudowy do chwały ekipy Nottingham Forest. Jak pamiętacie, w pierwszym sezonie zajęliśmy jak na Beniaminka rewelacyjne 8. miejsce w Premier League. A teraz chcemy być jeszcze wyżej. Pierwszy sezon nie obfitował w wiele transferów, bo w prawdziwym życiu przed owym sezonem i tak dokonali ich mnóstwo, więc już nie chciałem totalnie zmieniać tej drużyny. Ale teraz zdecydowanie poszalejemy na rynku transferowym. Dokonamy wielu wzmocnień, sprzedamy niepotrzebnych piłkarzy, kupimy tych, którzy okażą się być niezbędni. Mamy 70 milionów prawie do wydania i to jest budżet, przy którym można szaleć. Ale jeszcze sprzedajemy Fornach sprzedany do Al Nassr. Minimalne pieniądze za niego uzyskaliśmy, ale zawsze to coś. Dreger sprzedany do Galatasaray. Oby się tam wiodło Tunezyjczykowi. No jak widzimy, Toffolo sprzedany do Fulham, 3 miliony pozyskane. Na razie mamy drobne sumy, ale zawsze coś. Aurier 17,5 miliona. Oj, to już wygląda zdecydowanie lepiej. Emmanuel Denis 25 milionów i zamienia Nottingham na Inter. Dla niego wielki krok w karierze, a dla nas spory zastrzyk pieniędzy. Orel Mangala sprzedany do Lazio 21 milionów. No i nasz budżet zaczyna wyglądać pięknie. Joe Worrall sprzedany do Frankfurtu 12,5 miliona. Oj, będzie za co kupować. Steve Cook sprzedany za 2 miliony do Trabzonsporu. Na razie jest wielka wyprzedaż w Nottingham. No i w turnieju przedsezonowym drugie miejsce. Przegraliśmy niestety bilansem bramkowym z Brescią. Tak niewiele zabrakło, ale jednak to tylko drugie miejsce. 155 milionów do wydania. Co tu dużo mówić, czas na zakupy. Potrzebujemy wzmocnień na wielu pozycjach. Środek obrony, lewa obrona. Do tego jeszcze pomoc środkowa. Kupujemy. Juan Miranda, 16 milionów, promocyjna cena i za tyle wyciągamy go z Realu Betis. To jest naprawdę obiecujący lewy obrońca. Castello Lukeba, 34 miliony i zamienia Olympique Lyon na Nottingham Forest. To będzie wielkie wzmocnienie, jeśli chodzi o środek obrony. Manuel Ugarte do środka pola 38 milionów i Urugwajczyk ze Sportingu trafia w nasze szeregi i zrobimy z niego kozaka. Jeszcze Ivan Ilić z Hellasu Verona 38 milionów i Serb ląduje w Premier League i może pokazać pełnię swoich umiejętności. No i to jeszcze Hardbottle sprzedany do Palermo 620 tysięcy, symboliczna kwota, ale nie chciałem z nim przedłużać kontraktu. I jak widzimy, tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Naszym rywalem jest Aston Villa. Dajmy z siebie wszystko, by triumfować już w pierwszej kolejce. I rzut rożny dla naszych rywali. Gol, ależ Bailey to uderzył. 12 minuta i The Villans na prowadzeniu.
No ale my się nie poddamy. I 1-1, tak jest, Johnson, ładne uderzenie z pola karnego. I to spotkanie w 36 minucie zaczyna się od nowa. A to nie koniec popisów Awoni, tak jest. Król strzelców poprzedniego sezonu w 52 minucie wpisuje się na listę strzelców. A my dokonujemy zmian, niech też rezerwowi wniosą coś do gry i wygrywamy 2-1 i świetnie rozpoczynamy sezon. Jeszcze Socha sprzedajemy do Stade Brestois. U nas nie miał szans na grę, a tam może rozwinąć pełnię swoich umiejętności. No i tutaj widzimy Hańćko kupiony z Feyenoordu. Musieliśmy oddać jednego z piłkarzy, dopłacić 10 milionów, ale myślę, że było warto. No i jak widzimy, Panzo wypożyczony do Lyonu. Oby mu się tam wiodło. Ojeda sprzedany, nie sprzedany oczywiście, wypożyczony do Lens. Myślę, że jest to dobre miejsce do jego rozwoju. Fikayo Tomori do Lipska, Mason Mount do Barcelony i Camavinga do Liverpoolu to były najgłośniejsze transfery letniego okna transferowego. U nas też naprawdę sporo się działo, a jak widzimy, Bida przyszedł do Vancouver Whitecaps. No i tutaj mamy ciekawego juniora Wojtka Bąka, którego przenosimy do drużyny seniorów. Ma potencjał, by stać się wyjątkowym, więc kto wie, może uda się go gdzieś wypożyczyć. No i jak widzimy tutaj Wojtek Bąk wypożyczony do Bolonii 6 miesięcy. Myślę, że jest to dobry czas, by w Serie A nabrał doświadczenia. No i po 10 kolejkach zajmujemy czwarte miejsce w lidze. No praktycznie tylko bilansem bramkowym przegrywamy z drugim Manchesterem City. Możemy też przyjrzeć się, kto znajduje się na dnie ligowej stawki. A jest tam Brighton, 3 punkty na koncie. Oj, ten wynik chluby nie przynosi. A nasz podstawowy skład prezentuje się w sposób następujący. No i zobaczmy naszą przygodę w Carabao Cup. Jako że jesteśmy z Premier League, to w pierwszej rundzie nie musieliśmy brać udziału. Tutaj mogliśmy sobie spokojnie oglądać mecze innych drużyn. Druga runda to również odpoczynek. W rundzie trzeciej pokonaliśmy Wimbledon 2-1. Przejdźmy zatem do rundy czwartej. Tutaj niestety przegraliśmy z Manchesterem United i ćwierćfinał nie jest dla nas. No i oferta prowadzenia Manchesteru City możemy zastąpić Pepa Guardiolę. Ale my chcemy doprowadzić Nottingham Forest do chwały, więc odrzucamy tą ofertę. A po 20 kolejkach spadamy na szóste miejsce w ligowej stawce. Do wicelidera Manchesteru City tracimy już 7 punktów, do Tottenhamu lidera aż 14, ale wyprzedzamy choćby Chelsea. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę, jest to niezmiennie Brighton, ale mają już zdecydowanie więcej punktów na koncie i jakąś tam nadzieję na utrzymanie, a nasz podstawowy skład fajnie się rozwija. Zimowe okno już bez ruchów transferowych, no bo w letnim zdecydowanie poszaleliśmy. Hakimi do Milanu, Zakaria do Chelsea i Berardi do Romy to były najgłośniejsze transfery. No i nasza przygoda w The Emirates FA Cup. Jako że już wspominałem wcześniej, jesteśmy z Premier League, nie braliśmy udziału w pierwszej rundzie. W rundzie drugiej również mieliśmy wolne. Przejdźmy zatem do interesującej nas rundy trzeciej. No i tutaj pokonaliśmy Portsmouth 3-1, więc możemy spokojnie przejść do rundy czwartej. Jak tam nam poszło? Wygraliśmy z Bristol Rovers 3-0.
Nie musieliśmy więc grać powtórki. Runda piąta. Porażka po karnych z Crystal Palace. I szósta runda ćwierćfinał nie jest dla nas. Lingard, jak widzimy, sprzedany do Interu, domagał się transferu, więc ja nie chciałem blokować rozwoju jego kariery. Po 30 kolejkach szóste miejsce w ligowej stawce, 53 punkty na koncie. Mała przewaga nad Aston Villą, więc musimy zdecydowanie na nich uważać. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę, to wydostało się Brighton ze strefy spadkowej i ostatni jest Sheffield United, a nasz podstawowy skład rozwija się zgodnie z planem. No i jak widzimy, po 37 kolejkach możemy mieć nawet czwarte miejsce, a kto wie, nawet trzecie. Ale możemy też spaść niżej, gramy z Aston Villą. Wygrywamy 1-0 po bramce Kameldena. I to oznacza trzecie miejsce Nottingham Forest, ależ wynik, coś niesamowitego, jak te wyniki się pod nas ułożyły. Mistrzem Liverpool, drugi Tottenham, Nottingham Forest na trzecim miejscu, czwarty Manchester City, piąty Manchester United, szósty Arsenal, w strefie spadkowej Norwich, Fulham i Sheffield United. No jak widzimy, Mohamed Salah królem strzelców, Taiwo Awoniyi nadal bardzo dobry wynik. Heung-min Son za to został królem asyst, a w czystych kątach rządził Alisson. I tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. No powiem wam, wielu piłkarzy naprawdę fajnie się rozwinęło. Ilić, Ugarte, Sulemana, Lukeba, Hańćko czy Miranda poczynili spory postęp. Williamsa również trzeba docenić, chociaż lekko odstaje od pozostałych kolegów, ale overall ma całkiem przyzwoity. No i uszeregujmy, kto ma najwięcej występów. Henderson, Williams, Lukeba, Miranda, Ugarte, Gibbs-White, Johnson, Sulemana po 43. W bramkach rządzi Johnson, drugi Awoniyi, a trzeci Sulemana. No i jeszcze asysty. Tutaj najlepszy Ilić, drugi Gibbs-White, a trzeci Johnson. No i zobaczcie też sobie pozostałych piłkarzy. Jeśli ktoś Was konkretnie interesuje, to w danym momencie możecie sobie na spokojnie zatrzymać filmik i przyjrzeć się jego liczbie występów w poszczególnych rozgrywkach. Ten sezon dla Nottingham Forest był po prostu niesamowity. Trzecie miejsce w Premier League zdobyte w ostatniej praktycznie kolejce. Wszystkie wyniki ułożyły się pod nas, ale to my najwięcej dołożyliśmy do tego sukcesu, bo wygraliśmy z Aston Villą. Mogliśmy spaść niżej w ligowej stawce, ale udało się zająć miejsce premiujące awansem już do Ligi Mistrzów. Arter, Kouyaté, Hennessy, Taylor i Boli odchodzą na zasadzie wolnego transferu. Z Bolim nawet nie dało się przedłużyć kontraktu. On po prostu kończy karierę, a reszta była za słaba, żeby przedłużać. Podnosimy pensję z 85 na 110. Teraz to są pensje godne Premier League.
A jeśli chodzi o wartość, najbardziej Sulemana, potem Ilić, a trzecie miejsce Mirandy. No i przyjrzyjmy się niższym ligom rozgrywkowym w Anglii. Northampton wygrywa rozgrywki League 2, drugie Bristol Rovers. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę, najgorszą z najgorszych z dostępnych lig w lidze angielskiej, Harrogate Town, dobrze nam znana drużyna. Rozgrywki League One wygrywa Huddersfield, drugie miejsce Boltonu. I schodzimy na dół, zanurzamy się w tym małym bajorku i tam znajduje się Cheltenham Town. I Championship wygrywa Bournemouth, drugie miejsce Southampton. Oni awansują. Kilka drużyn zagra w barażach, a ligową stawkę zamyka ekipa Rotherham United. No i przyjrzyjmy się pucharom, których nie wygraliśmy, czyli wszystkim Carabao Cup zdobywa Manchester United, pokonując w finale Liverpool. The Emirates FA Cup dla Chelsea pokonali w finale Sunderland. Co to był za finał? Super Puchar Europy dla Real Madryt pokonali 3-0 Manchester United. Zatem czas na Ligę Konferencji, tam triumfuje AC Milan, pokonując Ajax Amsterdam. Ligę Europy dla Interu pokonali Lipsk w finale i Ligę Mistrzów zdobywa Paris Saint-Germain, pokonując Napoli. No i nasza ocena menadżera 91. Chciałoby się jeszcze odrobinę więcej dobić do tej magicznej stówki, no ale trochę zabrakło. Chociaż cóż więcej mogłem zrobić poza sprzedażą juniorów. No i tutaj widzimy Emirates FA Cup, piąta runda, Carabao Cup, czwarta runda, trzecie miejsce w Premier League. No i zarząd oczywiście chce kontynuować współpracę, więc już za jakiś czas, a dokładnie praktycznie za 2 tygodnie, czyli jak patrzę w kalendarz 28 grudnia, kolejny odcinek z tej serii na kanale i z tego miejsca zapraszam Was już serdecznie. Zagramy w europejskich pucharach i jeśli zaprezentujemy się z dobrej strony, kto wie, jak daleko uda się nam zajść. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!